Merhaba, tutaj Magda z kanału Kawa po turecku i...
I ja.
i Nuri, <laughs> oczywiście. Dzisiaj jesteśmy mm, cały czas jeszcze w klimatach świątecznych. Znowu będzie filmik vlogmasowy, pogadankowy. Więc przygotujcie sobie, tak jak my, herbatkę, żebyście mieli co popijać, bo trochę to pewnie potrwa.
Mhm.
Mm. Gorąca. Mm. A o czym będziemy dzisiaj rozmawiać? O świętach, a właściwie o Wigilii, polskiej Wigilii.
Mhm.
Mm, powiemy trochę o tym, właściwie Nuri powie, jakie ma wspomnienia z Wigilii, którą mieliśmy okazję spędzić razem z całą moją rodziną w Polsce, jak jeszcze w Polsce mieszkaliśmy.
Mhm.
I powiemy też o tym, jak wyglądała Wigilia, którą zorganizowaliśmy tutaj, już mieszkając w Erciş dla naszych znajomych z Turcji.
Znaj- Znajomych, no.
No i też o tym ogólnie, jakie Turcy mają podejście do tradycji dla nas wigilijnych, a dla nich noworocznych. No i właśnie od tego zaczniemy, bo mamy też sporo widzów z Turcji i chciałabym najpierw to wszystko wyjaśnić, bo trochę jest w Turcji nieporozumień w tym temacie. Więc najpierw o tym powiemy, zanim przejdziemy dalej. Słuchajcie. No wiadomo, generalnie rzecz biorąc, ym, główna wyznawana religia w Turcji to jest islam. No oczywiście są też mniejszości religijne inne, no ale na tym ogólnym aspekcie się skupmy.
Mhm.
Więc świąt Bożego Narodzenia czy Mikołajek w Turcji nie ma jako takich, no bo to nie ta religia. No ale Turcy oglądają sobie amerykańskie filmy, prawda?
Tak. I właśnie stamtąd biorą takie rzeczy. Jest nieporozumienie, bo mieszają e, Wigilia, znaczy Boże Narodzenia i Sylwester razem.
No właśnie.
Wszystko razem w Sylwestrze robią.
I dla nas, chrześcijan, to jest zupełnie abstrakcyjne, no bo dla mnie jak można połączyć tradycję ze święta religijnego z tradycjami święta, które w ogóle nie jest związane z religią? No dla, ja nie mogę tego zrozumieć.
Mhm.
No ale wiecie, mm, Turcy sobie oglądają e, te filmy, tam wiecie, Kevin sam w domu i, i, i takie inne ym, świąteczne. No i podoba im się, że dom przystrojony lampkami, że wielka choinka stoi, że prezenty sobie dają.
No.
To jest tak miło. Cała rodzina się spotyka przy stole, jedzą tego indyka pieczonego, nie? No i też by tak chcieli, po amerykańsku.
Tak.
No ale trzeba było te tradycje z jakimś świętem połączyć. No skoro nie ma świąt Bożego Narodzenia, bo jest islam, no to właśnie przypięli to do Sylwestra, słuchajcie. Tak zupełnie bezrefleksyjnie, skąd te tradycje tak naprawdę się biorą.
No.
Przypięli Do święta, które tutaj <laughs> jak dla mnie w ogóle nie pasuje, nie?
Mhm.
Także tureccy widzowie, pamiętajcie, jeżeli już e, decydujecie się ubierać tą choinkę w Sylwestra i robić te wszystkie inne rzeczy, pamiętajcie, skąd to się tak naprawdę wzięło i pamiętajcie, że dla nas chrześcijan e, Wigilia, Święta Bożego Narodzenia, Noel, e, zaczynają się dwudziestego czwartego grudnia i trwają jeszcze dwudziestego piątego, dwudziestego szóstego grudnia i to są święta religijne. Tak naprawdę chodzi o to, że my cieszymy się z narodzenia Jezusa i po kolacji wigilijnej o dwunastej idziemy do kościoła na pasterkę, śpiewamy kolendy, dzielimy się opłatkiem, składamy sobie życzenia.
Mhm.
Chodzi o to, żeby spędzić czas z rodziną i skupić się na tej radości, a ta choinka, Mikołaj, prezenty to są tylko dodatki komercyjne, <laughs> które się gdzieś tam po drodze po-, pojawiły i, i tak naprawdę nie o to chodzi. No a Sylwester obchodzony tak jak i w Turcji ostatniego dnia grudnia, właściwie w nocy, to jest święto w ogóle niezwiązane z religią. My po prostu żegnamy stary rok, witamy nowy rok i jest huczna zabawa z tańcami, z alkoholem, z fajerwerkami, <laughs> więc no jak można łączyć, nie?
Mhm.
Pamiętajcie o tym. No dobrze, yy, to jak już wyjaśniliśmy dla tureckich widzów, no to
No. Mam nadzieję, bo zawsze to jest problem w Turcji.
<laughs> no właśnie, to powiedzmy może też o tym, jakie różne są podejścia Turków właśnie do tej tradycji ubierania choinki i, i, i wręczania tych prezentów, bo, bo na tym to właściwie tutaj polega.
No,
Są Turcy religijni i niereligijni.
no tak, e, są właśnie dwa rodzaje, można mówić. Religijne, niereligijne. Religijni ludzie w ogóle myślą, że to grzech, w ogóle ubieranie choinka to grzech i jakieś tam oświetlone, udekorowane rzeczy. A niereligijne ludzie robią, ubierają choinkę i świętują niby e, Christmas, <laughs> niby Christmas, ale Sylwester razem pomieszany.
No, niby Christmas. Mhm.
No,
Co my tutaj widzimy na wschodzie Turcji, Wersiś? Jakie są tendencje raczej?
na wschodzie to jest fakt. Trzeba to, no, przyznać. To przyznać, o, trzeba to przyznać, że na wschodzie jest e, trochę bardziej konserwatywny niż na zachodzie.
Przyznać.
I tutaj większość ludzi, może nie wszyscy, ale większość myślą, że to wszystko jest grzech.
Mhm.
Ubieranie choinkę, świętowanie i tak dalej.
Więc y, myślę, że bardzo mało ludzi choinkę tutaj ubiera w Erciş.
No.
Y, I też trudniej tutaj różne rzeczy świąteczne dostać niż na zachodzie Turcji, no bo po prostu nie ma na to popytu, nikt tego nie kupuje.
Mhm.
I, i co mnie tak rozbawiło, jednego roku widziałam na przystanku autobusowym w mieście dwa plakaty obok siebie na tym samym przystanku.
Plakaty.
Na jednym była reklama jakiejś imprezy sylwestrowej w restauracji, cała oferta, a na drugim właśnie Mikołaj przedstawiony w jakiejś takiej jako szatan, tak, grzech, nie świętujcie tego, pójdziecie do piekła.
Mhm. Jako szatan i...
<laughs> Więc to mnie rozbawiło, że obok siebie dwa, te, dwie takie skrajne rzeczy. No ale też wiecie, to podejście takie um, bycia przeciwnym temu, o, tym Christmasom tutaj, to też nie jest tak, że ktoś jest przeciwny temu, że my to obchodzimy tutaj.
Mhm.
Chodzi o to, że religijni nasi sąsiedzi nie ubiorą u siebie w domu choinki, ale też nie rzucają nam kamieniami w okno z tego powodu, że my mamy w oknie lampki. Oni nas znają, wiedzą, że ja jestem obcokrajowcem, jestem innego wyznania i nikt tutaj problemów nie robi. Tak to wygląda. Wiecie co, ja myślę, że można to łatwo porównać do Halloween w Polsce. To polska tradycja nie jest, ale do Polski przyszła i są ludzie, którzy normalnie e, świętują Halloween, przebierają się, chodzą dzieci po domach, zbierają cukierki, a są religijni katolicy, którzy są bardzo przeciwni temu i uważają to za grzech, nie?
No. Tak.
No to tutaj jest tak samo, jeżeli o to chodzi.
No. Jest tak samo. No. Można tak powiedzieć. W ogóle ubieranie choinki i takie rzeczy chyba nic nie ma połączenia z religią.
No nie, nie.
Nawet pagańskie to jest.
No, <laughs> tak naprawdę.
To po prostu jakoś w czasie ludzie tak zaczęli ubierać i udekorować, ale tak y, kiedyś nie było.
Mm.
No.
No.
To jest święto, że Jezus się urodził i tyle.
No, właśnie.
To świętują. No.
Jezusowi w Betlejem choinki nikt nie ubierał, nie?
<laughs>
<laughs> No. Ale dobra, słuchajcie, wróćmy właśnie do tych Wigilii. Jak już jesteśmy przy tych nieporozumieniach w Turcji, no to od tego zacznijmy. Od Wigilii, którą w Turcji zorganizowaliśmy.
Mhm. To było śmieszne.
No, to było <laughs> śmieszne, bo właśnie wtedy wyszły te wszystkie nieporozumienia bardzo wyraźnie.
<laughs> No, zaprosiliśmy znajomych do nas e, na Wigilię właśnie.
Mhm.
Mówiliśmy im prędzej, że to jest Wigilia, a nie Sylwestr, ale oni ubrali kiecki dziewczyny i <laughs> chłopaki też wiadomo jak, myśleli, że będzie impreza i ten, jak do klubu i jak przyszli w ogóle pytali najpierw, czy jest indyk, czy będzie indyk.
Jak do klubu się ubrali po prostu. Mhm.
<laughs>
W ogóle pierwsze zdziwienie było, że mają przyjść dwudziestego czwartego grudnia, a nie ostatniego grudnia, nie?
Tak.
To było pierwsze zdziwienie. No, jak weszli do nas do mieszkania, to gwiazdą wieczoru okazała się choinka, bo pierwsze co przylecieli sobie na Insta foteczki z, z choinką zrobić, nie?
Mhm.
No i, i właśnie zauważyłam, że się tak ubrali Jak na imprezę do klubu. <laughs> No i potem się trochę zdziwili, że, że jednak to wszystko tak trochę no, religijnie było, no bo myśmy przygotowali też fragment z Pisma Świętego o narodzinach Jezusa z tłumaczeniem tureckim.
Mhm.
Czytaliśmy to, była modlitwa, było dzielenie się opłatkiem. No, <laughs> więc trochę im się chyba głupio zrobiło, że się tak ubrali, bo, bo zauważyli, że tu jest jakiś zgrzyt, coś jest inaczej.
No.
No i jak zobaczyli, że na stół wjechała ryba i pierogi, a nie indyk, no to trochę no, zawiedzeni chyba.
Trochę byli no zdziwieni. Nie spodziewali tego, tak, <laughs> nie spodziewali tego.
A ty pamiętasz w ogóle, jak reagowali na potrawy i co my mieliśmy na stole?
Na przykład barszcz.
Mhm.
<laughs> No, mówili na początku, że to wygląda jak krew.
No, bali się, z czego jest ta zupa zrobiona.
No, z czego to zrobione? Pytali i ja tłumaczyłem trochę, że skład, składniki i tak dalej.
Mhm.
No, trochę próbowali, jedli.
No ale
Niektórym smakowało, niektórym nie.
mhm. Myślę, że to, to ten kolor i strach, <laughs> niedowierzanie, jeżeli chodzi o składniki, przeważał i...
No. Ale ja pierwszy raz jadłem barszcz dziewięć lat temu.
i...
dziewięć? Tak, może osiem, może dziewięć, nie wiem.
Mhm.
dziewięć lat temu pierwszy raz próbowałem, to też tak myślałem.
Mhm.
Czerwona zupa? <laughs> No, wygląda jak krew naprawdę. Bałem się jeść to. Ale jak próbowałem z uszkami, to było...
A,
No, smakowało mi.
ty jadłeś pierwszy raz barszcz na naszej Wigilii, na naszym Erasmusie w Burdur.
Dobre było. Tak. Tak, jadłem.
No, no to to było dziewięć lat temu.
Tak.
Jedy, ja zapomniałam w ogóle, że myśmy wtedy Wigilię zorganizowali.
No, jadłem tam.
Ale, ale to była taka prowizoryczna Wigilia wtedy.
Uszkami.
<laughs> Bardzo. No. No ale wróćmy tutaj do tej, do tej Wigilii ze znajomymi tureckimi. Inne potrawy, no mieliśmy pierogi, pierogi akurat ruskie, bo, bo je najłatwiej przygotować, ryby.
Ryby. Ruskie, bo ja lubię. No to wszyscy muszą to jeść.
No. <laughs>
<laughs>
No i był też piernik i kompot z suszu. No pierogi to tak różnie. Niektórym smakowały, niektórym nie.
Aha. Tak.
Ryby bardzo im smakowały. Bardzo.
No ryby ogólnie dużo jemy w Turcji, no.
No, więc y, podobało im się, że, że te ryby były smażone w panierce, a, a drugi rodzaj był w sosie pomidorowym, więc no, to było coś innego, bo w Turcji raczej ryby po prostu są grillowane, czy tam w piekarniku zapiekane bez panierki, nie?
Tak. Mhm. Tak.
Więc to, to było coś innego dla nich. Piernik, piernik to w ogóle y, było dla nich dziwne ciasto, nie?
Tak, mówili też, pamiętam, że co jest w środku tak bardzo dziwnie smakuje, bo jest cynamon też. Cynamon taki daje E, taki efekt, taki smak, zapach, wszystko razem dziwnie się wydaje dla nas, dla Turków.
No, dużo przypraw. Dużo przypraw i, i no nie ma takiego ciasta, które można by było porównać do piernika w Turcji, więc zupełnie są Turcy nieprzyzwyczajeni, żeby do ciasta tyle przypraw dawać.
Dużo przypraw, no. Tak.
Więc po kawałku zjedli i mieli dosyć. No kompot z suszu im smakował, bo akurat no, no kompoty to też się w Turcji robi, więc no to im smakowało.
Mhm.
Ale ogólnie ja bardzo miło to wspominam, bo jak już przyszli i zobaczyli, że to wszystko inaczej wygląda niż sobie wyobrażali, to zadawali bardzo dużo pytań. Bardzo byli ciekawi, więc no, myślę, że dużo się z tego dowiedzieli i, i że to by było dla nich też takie niezapomniane doświadczenie. Także bardzo sympatycznie.
Tak.
No dobrze, no to przejdźmy teraz do tej Wigilii w Polsce. Jak ty to wspominasz? Kiedy to było? Jak to było?
Muszę grzebać w wspomnieniach. Pięć lat minęło. <laughs>
A, no, pięć lat temu to było.
No to było moje pierwsze i może ostatnie, nie wiadomo, Wigilię w Polsce. Tak powiem, bo wtedy jeszcze nie pracowałem. Mieszkaliśmy w Polsce, nie pracowałem tutaj w Turcji, o to chodzi. I miałem okazję, miałem szansę tam doświadczyć Wigilię i zobaczyć, jak wygląda. Ale teraz pracuję tutaj w Turcji i tylko latem mam wolne i ferie zimowe. Więc Wigilia ciężko.
Mhm.
Dlatego tak mówię, może to było <laughs> ostatni raz w Polsce.
No, nie mogą nauczyciele sobie brać urlopu wtedy, kiedy chcą, nie? O to chodzi.
No.
Jest latem wolne i koniec, nie?
No i było wtedy to z całą rodziną. No i z tego powodu jestem bardzo szczęśliwy. Cieszę się, bo wszyscy byli tam. Fajnie było spędzony czas. Wtedy też był dziadek. Niestety rok później odszedł.
Mhm.
No.
Tak, ostatnie święta z dziadkiem i akurat fajnie.
Tak, to było jego ostatnie święta i ze mną, jeszcze ja z całą rodziną.
Mhm.
I to było moje pierwsze też. Bardzo dużo tak pomieszane uczucie, no.
Mhm.
Wszystko dziwnie było teraz, jak myślę. I to było tak, siedz-, usiedliśmy na stół, dwanaście potraw, po, potraw, <laughs> potraw, no ryby, pierogi i takie rzeczy, zupa.
Traf?
Ja myślałem, że od razu siedzimy, jemy sobie, pogadamy i tak dalej. I patrzę, wszyscy stoją <laughs> nagle. Ja nie wiem, wtedy tak dobrze jeszcze polskiego nie umiałem też. Coś tam mówią, ale ja patrzę, no. A poza tym tylko ja byłem tam obcokrajowiec i muzułmanin.
Mhm.
<laughs> I reszta inni wszyscy Oprócz Magdy nie mówili po angielsku i wszyscy po polsku. I sta- tak stanęli i coś modlili wtedy. Najpierw modlitwa trzeba było um, odmówić.
Odmówić.
No ja też po prostu stałem i patrzyłem, bo nie wiem, o co chodzi, nie wiem, co się dzieje. I potem po tej modlitwie już siedliś, usiedliśmy, jedliśmy. Potem po kolacji, tak mogę mówić, po Wigilii.
A opłatek?
A opłatek też. Opłatek było przed czy po?
Przed jedzeniem.
No przed, a opłatek też. Opłatkiem się dzieliliśmy też. To było dziwne dla mnie wtedy, teraz już wiem, wtedy nie wiedziałem. No i życzenia, i potem Wigilia, jedzenie. I po Wigilii już było czas na prezenty. Prezenty e, daliśmy sobie, ale <laughs> zanim prezenty, to jeszcze kolendy. <laughs>
Mhm. Babcia zawsze buduje napięcie. Nie ma, że od razu prezenty Mikołaj. Zawsze jeszcze trzeba z babcią kolendy pośpiewać.
To było fajnie, no. To było naprawdę miło. Bardzo mi się podobało, że tak śpiewają kolendy i wszyscy razem.
Mhm.
No to było przemiły czas, tak no, super. Super mi się podobało. I potem w nocy chyba się idzie.
Mhm, o dwunastej.
Wszyscy o dwunastej wszyscy poszli na pasterkę. Nauczyłem słowo.
<laughs>
<laughs> A my zostaliśmy chyba z dziadkiem, dziadek i ja.
Tak, tak.
Tak pamiętam.
Mhm.
I po prostu <laughs> siedzieliśmy, mówię, nie umiałem za dużo tak polskiego jeszcze. Trochę było ciężko, ale trochę się cieszę też. No, siedzieliśmy, pogadaliśmy coś tam, on chciał grać karty jak zawsze.
<laughs> Mogłeś jeszcze z nim sobie sam spędzić czas, nie?
<laughs> No. Tak, y, nauczył mnie nawet, jak grać karty, zasady i ten.
Później.
Potem, no, wszyscy wrócili. Tak było moje pierwsze wrażenie tak wigilijne w Polsce. Bardzo mi się podobało, no.
Mhm. A powiedz mi, jakie tradycje ci się najbardziej podobały i, i, i tradycje, o których nie wiedziałeś, że, że coś takiego robimy?
A, tradycje na przykład zawsze zostawiają e, krzesełko puste, tak, i talerz, e, jedną, jeden talerz pusty. Dla osoba, która może każdej chwili przyjść, e, kto jest w potrzebie, no.
Mhm.
Może dzwonić i potrzebuje i może no, przyjść i wtedy Polacy goszczą tej osoby i to jest super, mega ekstra to jest kultura, bardzo mi się podobało.
Tak, chodź. Mhm.
I słyszałem, Turcy w, y, mieszkający w Polsce właśnie próbują, czy to działa naprawdę tak. Jeden chodził tak po domach <laughs> i mówi, że prawda, no. Wszyscy, tak, wszyscy otwierają drzwi i dają jedzenie, razem siedzą, jedzą, pogadają.
Naprawdę?
Więc to jest super.
<laughs> Jaki cwaniak!
Tak.
<laughs> <laughs> Chodzi po domach, wszędzie się naje i jest zadowolony.
Ale ten chciał próbować, czy to faktycznie tak jest.
No, no to ja się cieszę, że faktycznie otwierają te drzwi. No.
No i Wigilia w Polsce było inaczej niż ja sobie w głowie to pomyślałem, wyobraziłem. To trochę inaczej wyglądało, ale bardzo mi się podobało. I tutaj dodaję też, jedząc tak, siedząc z Polakami, nie muzułmanami i niemuzułmańskie święto, to nie znaczy, że ja od razu jestem chrześcijaninem czy coś. Tutaj do Turków mówię to.
Tak, bo pojawiają się takie komentarze, no, więc o to mówimy.
No albo ubieranie choinkę.
Mhm.
To, że ja to ubrałem, teraz udekorowałem, no jestem dalej muzułmaninem, no nic się nie zmieniło.
Tak. Na tym polega związek, gdzie są dwie religie, no, y, obchodzimy y, wszystkie święta, i moje, i Nuriego, i oboje nawzajem się w tym wspieramy. Ym, Po prostu Nuri do moich świąt podchodzi jako do tradycji niezwiązanych z religią, a ja tak samo do świąt Nuriego, nie?
Mhm.
Po prostu, żeby to spędzić razem, żeby było miło. No, no nie wyobrażam sobie, żebym teraz ja sama dla siebie ubrała tą choinkę i sama siedziała przy wigilijnym stole, a Nuri, nie wiem, wtedy wychodzi z domu czy coś, nie? No.
I według naszej wiary Jezus jest e, naszym prorokiem.
Tak.
No więc my uwierzymy Jezusa.
Tak.
Nie ma tak, że nie możemy uwierzyć, no.
No macie tą samą historię przecież, że Jezus się właśnie w taki sposób urodził, więc
No. W Koranie cały chapter, hmm, rozdział, cały rozdział o Marii.
rozdział. No właśnie, więc
No i ona jest jedyną kobietą chyba, co ma tak cały rozdział w Koranie.
tak, więc dużo tak naprawdę jest podobieństw i, i nie ma co tutaj na siłę szukać jakichś problemów w tym i, i można to wszystko ze sobą fajnie połączyć. Pytaliście właśnie w komentarzach, czy e, u nas w domu normalnie jest Wigilia, czy jest opłatek i czy Nuri bierze w tym udział. No oczywiście, że tak, ale jak nasza Wigilia dokładnie wygląda, to zobaczycie sobie za tydzień w następnym vlogu, bo chcemy, chcemy to nagrać, Wam pokazać.
Mhm.
Także to tam zobaczycie. I jeżeli potrzebujecie jeszcze przed świętami przepis na dobrego piernika, to ja nagrałam w zeszłym roku filmik z przepisem właśnie po turecku, żeby mogły sobie Turczynki wypróbować to ciasto, ale oczywiście jak zawsze polskie napisy są, więc możecie sobie zerknąć.
Mhm.
Ja w tym roku też ten piernik będę piekła, bo zawsze się super udaje, jest bardzo dobry.
Tak, zgadzam się, <laughs> super.
I link, link tutaj dodam i w przypiętym komentarzu to sobie tam zerknijcie. No, tak to wygląda. Coś jeszcze mieliśmy opowiadać?
Nie, chyba tyle, no.
Chyba tyle. Nie będziemy przedłużać.
dwudziestego czwartego grudnia, ogólnie dwudziestego piątego chyba na całym świecie, tylko w Polsce tak jest.
No, bo my mamy tą Wigilię, nie?
Dobra, dwudziesty czwarty, piąty, nieważne, tak, szósty też.
Szósty też.
<laughs> To jest e, Boż, świąt Boże, Bożego Narodzenia, czyli Jezus się urodził. Do Turków mówię. To nie jest Sylwester, tylko religijne. I Sylwester trzydziestego pierwszego grudnia, Sylwester, rok się kończy i nowy rok się zaczyna. Wtedy możesz nachylać, e, ten, chlać, <laughs> nachlać, imprezować, tańczyć, wszystko możesz robić.
<laughs> Nachlać.
To jest nic e, nie jest związane z religią. religią.
Dokładnie.
No, tak jest.
Pamiętajcie. Pamiętajcie o tym.
I podpis.
A teraz jak powiedziałeś nachlać, nie? To ja mam jedno takie wspomnienie ze świąt akurat. To znaczy nie, że się nachlałam, nie? Na święta. <laughs> Tylko, wiecie co?
Mhm.
Ja nie wiem, jakie tam u Was tradycje, jakie tam się ciasta piecze. No u nas w tej chwili już też yy, babcia nie przesadza, tam jest piernik, sernik, tam makowiec i tyle. Ale pamiętam, że był taki czas, że faktycznie babcia masę różnych ciast piekła. I jedno z ciast, które zawsze było na święta, to było ciasto, które my nazywamy pijak. Bo to ciasto to jest w sumie jak tiramisu, tylko że te biszkopty są maczane w wódce.
<laughs> Pijak.
No i pamiętam, że w jedne święta był ten pijak na takim pięknym kryształowym talerzu z nóżką. I babcia powiedziała, że mam wynieść to ciasto do spiżarni, żeby się krem nie, nie roztopił. A przed wejściem do spiżarni stały zawsze beczki z kiszoną kapustą, bo moi dziadkowie zawsze kapustę kisili na święta. No i z tych beczek, wiadomo, czasem wylatywało trochę tego soku z kapusty. Więc ja szłam z tym talerzem i poślizgnęłam się na tym soku. I jak się wywaliłam, tak ciasto za mną na drzwiach rozbryzgane, talerz przede mną rozbity. Ja leżę w tym soku od kapusty.
Więc się udało.
I od tamtej pory już pijaka na święta nie robimy. <laughs> Ale też dobra nazwa, nie? Do, do tej sceny. Pijak, no.
No. No mówię.
Najadła się pijaka i
<laughs> Udało się akurat nazwa też. No.
<laughs> takie wspomnienia ze świąt. Dajcie znać, czy, czy coś wam się przytrafiło śmiesznego <laughs> święta. Jakie macie tradycje? Czy może są jakieś tradycje um, tylko u was w domu, o których wiecie, że nikt inny nie ma?
Mhm.
Chętnie poczytamy. Może coś, coś ciekawego, nowego się dowiemy.
No.
I dajcie znać, w jaki sposób ym, dostajecie te prezenty pod choinkę. Ja wam już ostatnio mówiłam, że do nas przychodzi gwiazdor, ale w jaki sposób?
Pamiętasz, jak to było?
No, nie, jak?
No, siedzieliśmy, śpiewaliśmy tę kolendę z babcią i potem nagle...
No. A, tak, ktoś przyniesie prezenty i mówi, że gwiazdor się spieszył.
Mhm, tak.
<laughs>
Po prostu ktoś w pewnym momencie wychodzi tak, żeby nikt go nie zauważył i dzwoni dzwonkiem do drzwi. Potem, nie wiem, moja mama czy moja babcia leci tam do drzwi i przynosi te wszystkie pakunki i mówi, no gwiazdor był, ale się spieszył i zostawił tylko prezenty i, i no. Mm.
I dalej poszedł.
Chociaż jak ja byłam mała, to faktycznie ktoś z sąsiadów czy, czy ktoś tam z rodziny przychodził przebrany za gwiazdora faktycznie i trzeba było tam wierszyk powiedzieć, żeby prezent dostać.
No.
A jak ktoś był niegrzeczny, to, to rózgę przez dupę tam i pasem. <laughs> Więc tak też było. To dajcie znać, jak to u Was wygląda. Nie składamy jeszcze życzeń na święta, no bo jeszcze wigilijny yy, będzie vlog za tydzień.
Jeszcze nie ma świąt też, więc.
No właśnie.
<laughs>
Więc widzimy się za tydzień. Do zobaczenia. Görüşürüz.